Witajcie wspólnoto Wody Życia z grupy C. Chcę Wam przedstawić mojego męża Grzesia.
To jest moja Martusia, żona.
Jesteśmy małżeństwem od dziesięciu lat. Mamy szóstkę dzieci. Czworo.
Czwórkę z nami i dwójkę w niebie. Tak. Czterech papieży, dodajmy.
Tak, to jest dosyć charakterystyczne w naszej rodzinie.
Wam nie pokażemy. Dobrze. Tam jest jeden.
O, jeden, jeden najmłodszy jest z nami, tutaj pasie się.
O. Tak, to tak w ramach. Nie mogliśmy go podrzucić nikomu.
Taka dygresja.
<clears throat> Kochani, chcieliśmy wam... Yy, nie mamy do, zbyt dużego doświadczenia w mówieniu świadectw, więc yy, będzie taki trochę żywioł. Yy, mam nadzieję, że nie będziemy zbyt chaotycznie brzmieli. Yy, chcieliśmy wam yy, powiedzieć kilka słów na temat yy, naszego zanurzenia yy, w Jezusie yy, w naszym małżeństwie. Yy, tak, tak, tak żona mówiła, jesteśmy małżeństwem od dziesięciu lat. Cały czas nasza relacja z Jezusem też się zmienia. I na przestrzeni tego czasu chcieliśmy właśnie kilka słów podzielić się z wami takimi refleksjami, jak to wygląda w naszym życiu. Ja może zacznę od takiej, od mojej relacji z Panem Jezusem i relacji takiej małżeńskiej. Jeżeli chodzi o mnie, to pracuję w handlu i mam taką możliwość podróżowania do wielu miejsc i przynajmniej raz w roku jestem w Azji, przynajmniej raz w roku jestem w Afryce. Jeżdżę po krajach europejskich oraz znam przypuszczalnie większość miast i miasteczek polskich. Więc summa summarum spędzam, przypuszczam, kilka ładnych tygodni poza domem w ciągu roku podróżując. I yy, dlaczego wam o tym mówię? Właśnie to zanurzenie w Panu Jezusie, w naszego małżeństwa i te starania się bycia zanurzonym przeze mnie pozwala mi też być podczas, podczas tych moich, podczas mojego pobytu poza domem, poza rodziną, poza, poza jakimś tam kontaktem z najbliższymi, być uczciwym i wiernym wobec, chociażby wobec mojej żony i, i też uczciwym, uczciwym stara, być, staranie się być uczciwym wobec pewnych zasad, które też wyznaję w, w swoim życiu.
Insekty tu są.
I myślę, że bez tej, bez tej relacji, bez tego zanurzenia to, to byłoby bardzo ciężko.
Ja tak ze swojej strony może bardziej po damsku, tak jak sięgnę genezą do naszego początku, to my pobieraliśmy się, poznaliśmy się w ogóle w, będąc w Anglii, w Londynie. Tam się, tam zaczęliśmy się, nasz związek, dosyć, dosyć szybko i intensywnie. I wychodząc za mąż wtedy, dziesięć lat temu, miało dla mnie jakby zupełnie co innego znaczenie. Wiadomo, wielka impreza, biała suknia, e, wszystkie te szczególiki, pierwszy taniec, to wszystko było dla mnie bardzo ważne, jak to wypadnie. E, oboje pochodzimy z katolickich e, rodzin, e, gdzie chodziło się do kościoła e, co tydzień.
Pod parkanem się stało.
I tak, co niektórzy stali pod parkanem. Ja tam, ja tam chodziłam na oazę. Ale to wszystko było, że tak powiem, powierzchowne i wychodząc za mąż dziesięć lat temu, nie miałam takiej świadomości, jaką mam teraz, że oprócz tego, że my sobie ślubujemy, ślubujemy też Panu Jezusowi, który razem z nami wchodzi w ten związek i razem z nami jest. Ale to uświadomiłam sobie dopiero po dobrych kilku latach małżeństwa, że oprócz nas jest jeszcze ktoś w naszym małżeństwie i e, e, tak naprawdę bez, bez niego nie byliby, nie byli, nie bylibyśmy takim małżeństwem, jakim jesteśmy. Ja taki większy przełom jakby tej świadomości, że jesteśmy zaślubieni, zaślubieni Jezusowi, przeżyłam na rekolekcjach takich małżeńskich. Mam wrażenie, że nasze życie małżeńskie odmieniło się. Było mi jakby łatwiej patrzeć na mojego męża, na wszystkie jego, no powiedzmy, wady, <laughs> z przymrużeniem oka i wybaczać mu i <laughs> patrzeć na niego po prostu innymi oczami. Na to, jakim małżeństwem jesteśmy, ma też bardzo duży wpływ środowisko, w którym przebywamy. Nie ukrywam, że od momentu, kiedy weszliśmy do wspólnoty, nasza Taka świadomość, że <clears throat> Pan Jezus dał nam wielki prezent w momencie naszego ślubu, w momencie zawarcia sakramentu małżeństwa. Dał nam taki prezent, który bardzo długo nie był rozpakowany, a jak go rozpakowaliśmy, to staramy się z niego czerpać i to jest taki jakby pakiet, który się sprawdza w sytuacjach kryzysowych. Ileż łatwiej mi jest teraz wybaczyć mojemu mężowi pewne jakieś sytuacje, wiedząc, że Pan Jezus jest z nami i, i że On sprawia, że mogę być ponad własny gniew, własną złość i własną niecierpliwość. Że wystarczy mi wspomnienie, nie wiem, jego męki, żeby, żeby móc wybaczyć i zapomnieć. I, i wy, wyjść pierwsza, podać rękę, powiedzieć pierwsze słowo. To jest jakby inna jakość tego małżeństwa przez to, że On z nami jest.
E, tak a propos, to nawet nie wiedziałam, że, że moja żona ma takie frustracje w sercu i w ogóle o tym mówi. Także muszę z nią porozmawiać w ogóle, tak na marginesie, o tych, e, o tych moich e, zachowaniach.
Ups.
Hmm.
Co jeszcze daje mi zakotwiczenie w Panu Jezusie? Mnie daje taką świadomość, że w małżeństwie nie chodzi o to, żeby było porówno, bo przez pewien okres taka była ukryta jakby walka między nami, żeby każdy dawał porówno, żeby było tak, wiecie, wyliczone. Jeśli ja coś robię dla mojego męża, to on mi musi się odwdzięczyć. A posiadanie Jezusa i tej świadomości, że On z nami jest, sprawia, że już nie musi być porówno, że miłość to jest dawanie więcej z siebie, nie mniej, nie stawianie swojego na wierzchu, tylko oddawanie się. I jeśli uświadomię sobie, że nie robię tego tylko dla mojego męża, ale robię to też dla Pana Jezusa, bo On zrobił dla nas to samo na krzyżu, to jest o tysiąc razy łatwiej i na tym właśnie polega miłość małżeńska.
Żona kom- oczekuje ode mnie komentarzu. Więc ja powiem tylko, że yy, tak, zgadzam się z tym, co powiedziała.
Wcale nie. Bezpośredni wpływ na to, jakie, jak, jak nasze małżeństwo się kształtuje teraz, uważam, że ma również otoczenie, w którym jesteśmy, środowisko wspólnoty, wspólnoty małżeństw, wspólnoty rodzin i czerpanie z ich, z ich życia, z ich świadectw życia. To wszystko jakby motywuje nas do tego, żebyśmy my starali się być dla siebie po prostu dobrzy i jest takim naturalnym, naturalną pożywką <laughs> dla nas. To, z kim przebywamy, na kogo patrzymy, jak spędzamy wolny czas. Okazało się, że od kiedy jesteśmy we wspólnocie, to wszystkie nasze wakacyjne wyjazdy teraz odbywają się w towarzystwie innych rodzin ze wspólnoty, bo, bo w takim, w takim środowisku czujemy się najlepiej i takie, takie środowisko jakby daje nam najwięcej takiego, takiej bliskości Pana Boga.
Yy, drodzy wspólnotowicze, żona mnie dyscyplinuje, żebym się przybliżył.
Nie, nie, masz się zmieścić w kamerze.
Yy, chcieliśmy wam też jeszcze powiedzieć o tym, że mm, te, tak jakby bycie we wspólnocie yy, nas bardzo mocno ubogaca i umacnia. Yy, mamy na przykład, mamy za przykład rodzinę z grupy z naszej, z naszego A, od, z którym jesteśmy od kilku lat i e, sam fakt, że jest, że nie ma w tych, nie ma w tej grupie ani jednego rozwodu, e, daje nam, dodaje nam skrzydeł właśnie w czasach, kiedy jest nam ciężko. I tutaj e, jak sobie analizujemy swoje dziesięć lat naszego dorobku małżeńskiego, to wiemy, że przepracowaliśmy, Pan Jezus nam pomógł przepracować wiele różnych sytuacji, które w jakiś mniejszy czy większy sposób dosypywały takiego piasku balastowego do naszego statku małżeństwa, który gdzieś tam nas podtapiał. I tutaj wiemy, wierzymy w to głęboko, że Mamy, jesteśmy umocnieni po prostu.
Dobrym bankierem.
To jeszcze raz my.
Mój mąż jest bardzo dobrym e, liczydłem, bankierem. On cały czas coś e, przelicza, odkłada, inwestuje. Wszystko na przyszłość, e, z wielkim zwrotem. E, no a teraz ty.
Teraz ja. Chciałbym wam powiedzieć, yy, reasumując nasze może jakieś przemyślenia, świadectwo powiedzmy, to to to, że z, będąc dobrym handlowcem, przepraszam, nie chcę powiedzieć dobrym handlowcem, to źle zabrzmi, yy, takie zboczenie zawodowe, będąc handlowcem, yy, przeliczając różne aspekty, licząc, kalkulując w ogóle, robiąc różne dziwadła, inwestując, yy, chciałem wam powiedzieć, że z perspektywy tutaj czasu, który, z którym, którym jesteśmy zanurzeni w Pana Jezusa, jako małżeństwo, jako może indywidualnie, to to jest największa inwestycja, najlepsza inwestycja.
Inwestując. Najlepszy biznes.
Zwrot, zwrot taki, jaki wam się nawet nie marzy. Więc yy, głęboko jesteśmy o tym przekonani i wiemy, że wszystko, co robimy, to, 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 to też mu oddajemy. I naprawdę czasami to nawet nie wiemy skąd i w ogóle jakimi kanałami to do nas wraca, ale wraca i z taką on naprawdę daje więcej niż potrzebujemy. Także chwała Panu.
Chwała Panu.
Uwaga, zbliżają się
<laughs> Idą do nas.
nasi papieże.
Tak.
O!
Dobra, zmykajcie.
Coś takiego. I jeszcze watę dostaliśmy. To, co zostało z waty.